Dzień dobry, jesteśmy na żywo. Bardzo z tego powodu, tak.
Dzień dobry.
Stres opada, kurz powoli też. Witam Cię, Izo, serdecznie. Niecodzienna sytuacja, bo przeważnie moi goście się troszkę nazwiskiem różnią ode mnie, a tymczasem to samo nazwisko. Witaj serdecznie. Jak się czujesz dzisiaj w nowej roli rozmówczyni, uczestnika rozmów bez ciśnienia?
Jestem bardzo zestresowana. <laughs> Jest to dla mnie coś nowego i bardzo mnie to faktycznie <laughs> stresuje.
Okej. Dzisiaj troszkę będziemy o tym stresie mówić, oczywiście nie w takim kontekście, żeby się tym przejmować, żeby się stresować, bo to przecież chyba nie o to chodzi. Będziemy mówić o zmianach, o tym, jak się zmieniamy.
Dokładnie.
Poprosiłem Ciebie o tą rozmowę, bo uważam, że chyba najbardziej osobą, którą na co dzień obserwuję i która też ma okazję mnie obserwować od kulis, także wiele różnych aspektów, jesteśmy nawzajem. Natomiast zanim zaczniemy dzisiejszą rozmowę, to powoli dołączają do nas różne osoby. Pytanie w ogóle, czy nas słychać, czy nas widać, bo może Facebook stwierdził, że skoro Żukowski rozmawia z Żukowską, to może troszkę ograniczmy ten zasięg, tak?
Opanowanie.
O, witamy pierwsze osoby, witamy pierwsze osoby, witamy Piotra.
O, dzień dobry.
Słuchajcie, kochani, czy nas słychać, czy nas widać, bo mamy takie wrażenie, że Facebook sobie pomyślał, a kurczę, rodzinna, małżeńska rozmowa to chlas, ciachniemy, nie ma co tego publikować szerzej. Witam Piotrze, witam Wiolu. Widocznie jesteśmy już widoczni, zaczęliśmy być coraz bardziej. Dokąd docieramy, skąd jesteście, powiedzcie nam w dwóch słowach, a my za chwileczkę zaczniemy mówić o tej zmianie. Tak jak już powiedziałem, Iza jest tą osobą, którą na co dzień obserwuję, doświadczam tych różnych zmian, ale też w drugą stronę, dlatego dzisiejsza rozmowa właśnie z Izą. Izo, czy stres już trochę minął?
<laughs> Powoli zaczyna opadać, ale nie do
Okej.
Powiedz mi tak, no bo możemy mówić o zmianie. Bardzo często dziś różni mentorzy, różne osoby na różnych szkoleniach o tej zmianie się mówi. Natomiast powiedz mi, czy to tak zawsze u Ciebie też było, że ten proces, w którym ja obserwuję, ale chciałbym troszkę pobudzić, żebyś o tym powiedziała, to był taki zaplanowany, świadomy, od początku wiedziałaś, w którym kierunku zmierzasz, że coś chcesz w ogóle zmieniać, czy to tak jakoś inaczej było ukształtowane?
No, w moim przypadku był i jest to proces długotrwały. Ja sobie nie zdawałam sprawy, że zaczynam się zmieniać, natomiast wydaje mi się, że doszłam do takiego momentu w moim życiu, że no właśnie zapragnęłam coś zmienić, tak? Zapragnęłam zmienić i krok po kroku gdzieś podążałam w kierunku zmiany, tak? Jeszcze sobie tego nie uświadamiając, ale już powoli gdzieś tam się to zaczęło we mnie kiełkować, kształtować, że coś chcę więcej, tak? Że to...
Okej, no a powiedz mi, jeżeli mówimy w ogóle o zmianie, tak? Mówimy o tym, że ona się gdzieś tam rozpoczyna. Czy jesteś w stanie uchwycić ten moment? Bach, to się wtedy zaczęło, albo nie wiem, kiedy był początek tej zmiany, tak? Kiedy to w ogóle możesz zdefiniować sobie, że coś tam się zaczęło zmieniać, albo zaczęło ci coś tam może doskwierać?
No w moim przypadku to było, no zapragnęłam zmienić pracę, tak? Doszłam do takiego punktu, że miałam już dość tego, co robię, że chcę jakiegoś lepszego życia, innej pracy, nie wiem, zapragnęłam się rozwijać. Męczyło mnie to, że jest ciężko, że ktoś mi planuje, układa grafik, że muszę się do tego dostosować, czy chcę, czy nie. I to był taki bodziec do zmiany, tak?
Okej, czyli w twoim przypadku był taki element związany bardzo ze zmianą, to był związany taki zawodowy, tak?
Tak, tutaj tak, zawodowy bardziej.
Okej, wiesz co, no ja też troszkę nasza praca się różni, mimo tego, że pracujemy w jednym teamie, natomiast ja też bardzo często rozmawiam z różnymi osobami i teraz tak sobie myślę, że czasami to jest też tak, że część z tych osób tą zmianę, którą gdzieś zaczyna im doskwierać, to niekoniecznie też jest praca, tak? Czasami to jest sprawy związane ze sposobem, w jaki sposób się żyje, funkcjonuje, z kim się żyje, jak to jest, bo bardzo często pojawia się taki slogan i ty też dzisiaj nawet użyłaś takiego stwierdzenia w biurze dotyczącego szklanego sufitu.
No tak, tak.
O co w tym chodzi z tym szklanym sufitem?
Ten szklany sufit to jest taki jakby moment w naszym życiu, że no, doszliśmy do takiego momentu, że już wyżej się nie da nic wyżej osiągnąć, że coś trzeba zmienić, tak? No każdy ten swój taki sufit szklany osiąga w innym momencie życia i w innej sferze życia, tak? Każdy to inaczej, no nie wiem, w moim przypadku to praca, ale ktoś tam na przykład takiej zmiany pragnie, no nie wiem, rozwijając swoje pasje.
Bo nie po drodze na przykład drugiej osoby, tak? Z tymi pasjami na przykład.
No tak, i tak, bo niekoniecznie partner na przykład tą samą drogą chce podążać, tak? No i wtedy jest problem. I ta zmiana jest bardziej, no, trudniejsza, tak? Wymaga więcej jakiejś drogi.
Czyli ja bym zaryzykował takiego stwierdzenia i mam teraz prośbę do osób, które nas oglądają bądź będą odtwarzały ten materiał, żeby odniosły się do tego mojego stwierdzenia, że zmiana zaczyna się, powiem może brzydko, niekoniecznie nas dzieci oglądają, od takiego trochę bólu okrężnicy, tak? Znaczy miało być jeszcze bardziej brzydziej, przepraszam, poprawiłem się.
<laughs>
Zamieniłem tą część ciała na ładne stwierdzenie, bo to są rozmowy bez ciśnienia i chcę też, żeby tobie też ten stres pierwszego występowania takiego publicznego gdzieś tam minął.
Tak.
Stwierdzam, że zmiana zaczyna się od takiego właśnie bólu okrężnicy, tak? Że nagle zaczyna mi coś boleć, zaczyna mi coś doskwierać, zaczynam czegoś szukać. Przynajmniej ja tak to u siebie też spostrzegałem. Jak wy uważacie, tak? Podzielcie się swoimi zdaniami, jak wy do tego podchodzicie, czy to rzeczywiście w tym kierunku, czy może słowo zmiana jest takim górnolotnym. Natomiast Iza, ciebie bardzo bym prosił, żebyś mi powiedziała, czy to, co u ciebie zaczęło się dziać, to tak, no wiesz, łatwo powiedzieć, tak? Pstryknę, chlas, trzeba dokonać jakiejś zmiany. Powiedzieć jest bardzo łatwo, bo już to powiedziałem, no to teraz co? Siedzę, niech to się kurczę dzieje. No chyba tak nie jest, nie?
Mm.
Łatwo powiedzieć, czy to jest ciężka praca, ciężki proces, może wyrzeczenia?
Mm.
Jak to w twoim przypadku wygląda?
No zmiana pociąga za sobą inne też zmiany, tak? Znaczy pragnienie zmienienia czegoś w życiu, no, kieruje nas do tego, żeby faktycznie no, nie do końca prostą drogą iść, tak? Wymaga jakichś tam wyrzeczeń, więcej zaangażowania być może, pracy nad sobą, bo to nie jest takie faktycznie proste. No, powiedzieć być może łatwo jest, że się chce, natomiast teraz to chcenie, no to trzeba przełożyć na pewne kroki do przodu, mimo że tam coś nam krzyczy w głowie, że stop, nie tędy, <laughs> wróć się, zawróć, to nie dla ciebie, nie dasz rady. No i w moim przypadku też tak było, też bałam się tej zmiany. Nie mówię, że to było proste, bo nie było. <laughs> Natomiast ciekawiło mnie też, co tam dalej jest. <laughs> Co tam dalej. Tutaj dużą rolę właśnie odgrywa też pomoc innych ludzi, tak? Bo na pewno samemu jest bardzo ciężko, tak? Gdzieś tam.
Okej, zanim przejdziemy do tej pomocy innych ludzi, bo o to też chciałem się tam gdzieś ciebie zapytać,
Jest. Mhm.
to powiedz mi, bo ja bardzo dużo w ostatnim czasie odbywam rozmów z osobami, które tak, mają już ten ból tyłka, coś im doskwiera, aspekt pracy, zmiany pracy, być może to nie jest ten biznes, czy nie jest ten zawód, który dzisiaj wykonują, bo nie sprawia im radości. Tak normalnie, najprościej, tak? Żeby rano się budzić przed budzikiem, to jest jakby pierwszy element, z kim rozmawiam. Z osobami, które chciałyby zarabiać więcej, mają pasję, mają swoje potrzeby, mają marzenia. Z osobami, gdzie dostały pod dupie w okresie pandemii, ich biznesy troszkę w dół poszły, ale wiesz, bardzo często słyszę, może nie wprost, ale bardzo często słyszę, boję się, bardzo często słyszę, to nie dla mnie, ja tak nie potrafię.
<chuckles>
Ostatnio rozmawiając ze znajomą, która być może nas dzisiaj ogląda, pozdrawiam ją oczywiście, usłyszałem, gdybym ja tak umiał mówić jak ty, to bym był w waszym teamie i dzisiaj by były takie wyniki, byłoby super i naprawdę by było ok, nie? Powiedz mi w pierwszej kolejności, tutaj głosy się pojawiają, jak piękny, o, ja teraz zanim zadam ci pytanie, to oczywiście jaki piękny duecik.
Tak. <laughs>
Dziękujemy, Izo, znaczy, że Facebook przepuścił, tak?
Pozdrawiamy również.
Facebook przepuścił, zobaczył duecik fajny, przepuścił dalej.
<laughs>
Witam serdecznie Agatę, witam serdecznie Marzenkę.
<chuckles>
Gratuluję odwagi, nie jest prostym występować na żywo.
Dziękuję.
O tym, czy jest łatwo, to chyba zrobimy innego live'a, albo może jakieś szkolenie zrobimy w tym temacie, bo nie jest to łatwe.
Bardzo miło. No tak.
Okej, Iza, powiedz mi teraz tak, no bo mówisz, że zaczęłaś mówić, że potrzeba pomocy, wsparcia, że potrzeba innych osób.
Nie jest łatwo, nie jest.
A jak to było u Ciebie? Samotnie? Wsparciem?
No, ja bardzo tutaj otrzymałam wsparcie przede wszystkim od ciebie, mężu drogi, <laughs> ale też później spotykam.
Dobra, to ustaliliśmy, że tak musi paść. Padło, super.
Tak, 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 dokładnie.
Teraz te brawa, fanfary, doprecyzujemy.
Nie, natomiast zaczęła się dziać magia, tak?
Nie, ale tak.
Ten krok do zmiany, do właśnie ustalenia, że chcę coś zmienić, pociągnął za sobą przepływ, nie wiem, takiej energii. Zaczęli się pojawiać fajni ludzie, którzy gdzieś tam nas zaczęli wspierać w tym rozwoju. Pozdrawiam tu doradcę rozwoju osobistego, panią Małgosię, przesympatyczna osoba. <laughs> Trzeba sobie poukładać pewne sprawy, tak, bo ciężko ruszyć do przodu, jeśli się nie poukłada pewnych rzeczy, tak. No musi być balans między wszystkimi sferami życia. Ale kiedy to już zaczniemy ogarniać, to powoli zaczyna się dziać magia, tak jak powiedziałam. Że wszystko idzie do przodu, jest ten pozytywny oddźwięk tej zmiany. I zaczyna się pojawiać szansa, no i zaczyna być naprawdę coraz lepiej.
Okej, uporządkujmy. Uporządkujmy. Następuje ból dupy.
Tak.
Pierwsza rzecz.
Ból dupy, tak.
Dobra, wersja dla dzieci. Następuje ból okrężnicy. Sprawdźcie sobie w Wikipedii, co znaczy okrężnica. Następuje ból tej części ciała. Następnie jestem świadomy, że mnie to boli, bo to, że mnie czasami boli, nie zawsze jestem świadomy, tak? Jestem świadomy dzisiaj, że mnie boli.
No tak.
Zaczynam uświadamiać sobie to, że mnie boli. Czy jednocześnie z tym, że mnie boli, to uświadamiasz sobie, czy w twoim przypadku co cię boli i cel na przykład, jak to można zmienić? Może jeszcze nie ma wtedy gotowych działań, gotowego jakiegoś konceptu, ale czy gdzieś się klaruje ścieżka, nie wiem, ja dzisiaj jestem na takim poziomie osobiście ja, Iza, co zresztą wiesz o tym dobrze, czy ja jestem w stanie perfekcyjnie dzisiaj powiedzieć, gdzie ja będę za lat 2, 3, może jeszcze nie za 10. To jeszcze nie ten poziom mojego rozwoju, ale za 2, za 5 lat gdzie ja będę. Jak u ciebie to jest?
No ja powoli zaczynam też do tego dochodzić, gdzie chcę być i co chcę robić i jak chcę, żeby to życie wyglądało.
No nie jest to na początku, wiadomo, nie jest to łatwe, ale już kolejne kroki, kolejne etapy, no, wznoszą nas coraz wyżej, tak? I po pewnym momencie tej drogi już wiemy, gdzie chcemy być, co chcemy robić i wszystko się później powoli układa tak, że idziemy do przodu, tak? No wiadomo, że <laughs> czasem pojawiają się tam jakieś też strachy, bo <laughs> tak jak mówię, zmiana to też strach, nie tylko szansa, ale też strach, ale już jakby idziemy, jesteśmy odważniejsi, tak? Idziemy tą drogą, którą obraliśmy. Mamy cel, misję i wiemy, czego będziemy pragnąć.
Okej. Jest ból, już nie wiem wiadomo czego, wskazujemy sobie, gdzie chcemy, co chcemy osiągnąć. W całym tym procesie obudowałaś ten cały proces, tą zmianę tym, że się musi pojawić energia i ludzie. Agata napisała, że fajni ludzie przyciągają fajnych ludzi. To jest magia. Agato, masz rację, w pełni się z tobą zgadzam, że tak jest.
Dokładnie.
Bo skoro jest to program Rozmowy bez ciśnienia, to wiecie, no jak ktoś narzeka, ktoś jest marudny, to będzie przyciągał osoby narzekające, marudne, tak? W cudzysłowie, no wiecie, no do gówna to lata mucha, tak? A do miodu latają szlachetne pszczoły. Nie wiem, skąd mi się to powiedzenie wzięło, ale myślę, że chyba też trafia.
No to prawda. Pięknie.
Słuchajcie, dobra, Iza, obudowałaś to tymi osobami. To jest jedna osoba, to jest więcej osób. Jak to jest? Bo ja też jestem takim zwolennikiem takiej teorii. Nie jest to moja teoria. Ja to usłyszałem, trafiło to do mnie i przebudowałem to jeszcze pod siebie, że jesteśmy kwintesencją 5, 6 najważniejszych osób w swoim obszarze, do których się odnosimy, które nas inspirują, do których dążymy. W twoim wykonaniu, w twoim rozumieniu to jest prawda?
No tu masz rację, tak. Otaczamy się takimi osobami, które nas wspierają, tak? No, są to zależności takie czasami nawet obopólne, tak? Ja potrzebuję ciebie, ty potrzebujesz mnie, tak? Wspieramy się nawzajem. No i to jest taki sztab trochę ludzi wokół nas, ludzi pomocnych, otwartych i jest to flow, <laughs> energia taka, która no, pobudza do działania, tak?
Okej. Powiedziałaś, że doradca rozwoju osobistego, tutaj pozdrowiłaś swojego doradcę rozwoju osobistego, okej, a jeszcze na jakieś osoby wokół No oczywiście pozdrowiłaś też swojego męża. <laughs> Nie omieszkam tutaj też to podkreślić, ale to nie o to chodzi, wiecie, to nie o to chodzi, żebyśmy wszyscy wokół się chwalili, poklepywali i tak dalej, bo nie zawsze to sprzyja rozwojowi, tak?
Mhm.
Powiedz mi, okej, a gdybyś dzisiaj miała wskazać komuś, zasugerować jakieś dwie, trzy takie ważne zdania z dzisiejszej naszej rozmowy, może który stoi na rozdrożu, tak? Może są te osoby, którymi ja się spotykam odnośnie współpracy, które mi mówią, że nie wiem, boją się, to nie dla nich, a gdybym ja tak umiała mówić, tak, zacytuję tutaj panią Gabrysię, gdybym ja umiała tak mówić, to ja bym była w waszym teamie. Co byś, jak kobieta kobiecie powiedziała?
Nie rezygnuj ze swoich marzeń, tak? Obierz swój cel, idź do przodu. Otaczaj się ludźmi pozytywnymi, szukaj wyjścia z każdej sytuacji. Nie poddawaj się. No. Będzie dobrze.
Z tym mocnym akcentem powinienem już zakończyć, wcisnąć guzik koniec streamu i pozostawić w nas wszystkich z przemyśleniami. Żono, przewyższyłaś wszelkie moje dzisiejsze oczekiwania odnośnie tego live'u. Dziękuję Ci za to, że przekroczyłaś tą swoją barierę, ten komfort, bo naprawdę zrobiłaś dzisiaj duży skok. Ja widziałem, że biłaś głową po tym szklanym suficie w temacie dzisiejszego live'a i to było widoczne. <laughs> Więc Ci bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Myślę, że nie tylko ja mam takie odczucia, co Wy o tym myślicie? Właśnie o to, żeby próbować to, co jest nieosiągalne, aby przekraczać tą barierę, bo jeżeli oczekuję zmiany, kiedyś często mówiłem to i w różnych to forach mówię, że jeżeli oczekujemy zmiany, chcemy osiągnąć cel, robimy coś od 10-15 lat, nie wiem, od 2 lat i tej zmiany nie osiągamy i chcemy kolejne 2 lata robić to samo i liczymy, że tą zmianę osiągniemy, to po prostu jesteśmy idiotami. Ja Gabrysi odpowiedziałem wtedy jedną rzecz, że będziesz najprawdopodobniej, będziesz tak samo mówiła, jak ja dzisiaj mówię, za lat 7.
Nie było to tak, że się mi siódemka ładnie tu komponuje, że ona mi się tam zgrała z innymi słowami, że ona ładnie brzmi, że to jest szczęśliwa liczba. Nie. 30 września, dokładnie za tydzień, mija 7 dni, jak podjąłem decyzję, że robię to, co robię i zmierzam w tym kierunku, w którym zmierzam. 7 lat mija. Nie chcielibyście zobaczyć, a część mnie zna z tego okresu. Jak wyglądałem, jak się zachowywałem, jak się odzywałem, tak? Jak rozmawiałem w ogóle, w jaki sposób, tak? Nie porównujmy się nigdy do kogoś innego. Iza, na sam koniec, do kogo ty lubisz się porównywać?
Ja do kogo się lubię porównywać? No, na pewno do siebie sprzed wczoraj, sprzed przedwczoraj, <laughs> z rok temu. No, jest to zmiana. Faktycznie.
Okej, a powiedz mi, a pamiętasz tą Izę sprzed 2 lat? Jak tam poprosiłem cię, żebyś coś tam przygotowała na komputerze w Wordzie?
Tak, pamiętam. <laughs>
Hej, co było?
To był strach, to był krzyk, to był płacz, <chuckles> że ja tego nie umiem, nie potrafię. Ja się nie nadaję, <chuckles> absolutnie.
Okej. Okej. A pamiętasz, jak podzieliliśmy się w firmie obowiązkami, że może byś wykonała telefon do klienta, bo tam się kończy ubezpieczenie na mieszkanie i żebyś ten temat ogarnęła?
Tak, nie mogłam wydobyć głosu z siebie.
To ja wam powiem, kochani, o mało się nie zakończyło rozwodem.
<laughs> <chuckles> To prawda.
O mało się nie zakończyło rozwodem, co ja wymagam, ona, <laughs> ja tak nie potrafię, ja tak nie umiem. Mówi, ale czego? 9 cyfr wybrać na telefonie i zadzwonić, dzień dobry, kończy się pani ubezpieczenie i ja się już tym zajmuję, proszę się nie martwić, jutro będę miała wszystko dla pani przygotowane?
<chuckles> No tak. Tak było. To strach był paraliżujący.
Było, nie? Nie ma co się bać.
Tak. <chuckles>
Tak, strach jest paraliżujący, dzięki za rozmowę. Nie ma czego się bać, na pewno. Jedną rzeczą na pewno, która upłynie, jest czas. To, co ty z tym czasem zrobisz, jak ty pozwolisz zarządzać tym czasem, sobą w tym czasie, to jest twoje. Powiedziałaś bardzo mocne przesłanie myślę, do wszystkich osób, które się boją. To niekoniecznie tylko i wyłącznie do Gabrysi czy do innych osób, ale przede wszystkim to, czytam też komentarze, które się pojawiają i może się jeszcze tutaj
O, pięknie, faktycznie.
tutaj taki komentarz, który chyba najbardziej fajnie. Izabeli, jesteś wielka.
Dziękujemy wam. Jesteście wielcy, naprawdę. <laughs> Można na was liczyć.
Taka.
<laughs> Super.
Okej.
<chuckles>
Pod jesionem.
<chuckles>
Dziękujemy. Okej.
Buźki.
Okej. No i Piotr. Piotr, tak samo.
No, Piotr.
Tutaj też mógłbym o zmianie dużo powiedzieć.
Tak. Dziękuję.
Dziękujemy Wam bardzo. Kończąc jakby dzisiejszy live z tym przesłaniem, że nie rezygnujcie z marzeń, nie rezygnujcie z zamierzonych celów. Czasami nawet jak coś nie wychodzi, trzeba troszkę przemodelować. Troszkę do tego ten. Czasami z pojedynkę nie ma szans, żeby wyszło. Wsparcie, no oczywiście wsparcie w sypialni jest najważniejsze. Nie można mieć w sypialni wroga, ale czasami bardzo często trzeba mieć wsparcie na zewnątrz. I tutaj akurat w Izy przypadku, w moim przypadku, w dużo przypadku osób w moim teamie, wsparcie doradcy osobistego, osoby, która podpowiedziała, pomogła, poukładała, zaplanowała pewne rzeczy i systematycznie pilnuje, tak? Halo, dzień dobry, Mateusz, zrobiłeś?
<chuckles>
Halo, Mateusz, pamiętasz? Umówiliśmy się. Okej. O, super, fajnie, zrobiłeś. Jestem z siebie dumna. To naprawdę uskrzydla, pomaga. Nie rezygnujmy. Czas jest na pewno taką rzeczą, która na pewno upłynie. A ostatnio bardzo mocne przesłanie usłyszałem na relacji jednego ze znajomych, który napisał, że wiecie, gdzie najwięcej znajduje się osób, nad którymi strach wygrał? Spróbujcie, napiszcie mi, jak myślicie, gdzie znajdziemy najwięcej osób, które przegrały walkę ze strachem. Bały się zaryzykować. Bały się wziąć swoje życie w swoje ręce i zrealizować to, o czym marzą. Ok, poczekamy jeszcze chwilę, zobaczymy, co napiszecie, albo z tym przesłaniem Wam zostawię i odpiszę na te odpowiedzi po dzisiejszym live'ie. Iza, serdecznie Ci dziękuję. Nie taki wielki strach, jak go malują, tak?
Dziękuję również.
Nie ma takich wielkich oczu. Mam rację?
Tak, strach. Strach jest uroczy, bo ma wielkie oczy, tak. <laughs>
Okej.
Śmieszne.
Dzięki.
Dziękuję bardzo,
Dzięki.
że mnie zaprosiłeś.
Okej. A tak szybko, prywatnie, póki wszyscy nie słyszą, to za 30 minut będę w domu i pijemy wspólną kawę. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, pa.
Do zobaczenia. Pa, pa. <chuckles>